W środę 27 marca 2019 roku ksiądz profesor Stanisław Wilk otrzymał nagrodę imienia księdza Idziego Radziszewskiego.
Myślę, że takie dwa motywy. Jeden to motyw naukowy, podstawowy motyw, mianowicie, że ma rzeczywiste wielkie osiągnięcia, ma na koncie swoim wiele publikacji, myślę, że około 300, w tym 10, a może więcej tomów źródłowych dotyczącej nuncjusza Achillesa Ratti, którym się zajmuje bardzo, późniejszego papieża Piusa XI. No i zajmuje się bardzo, poświęca wiele czasu Augustowi kardynałowi Hlondowi, prymasowi Polski. To jest człowiek, ja mówię, że ma prawdziwy ducha salezjańskiego. Jako salezjanin właściwie ma tego ducha salezjańskiego. Jest to człowiek niezwykle dobry, niezwykle taką ma wielką humanitas i humilitas. Prawda? To się łączy, bo rzeczywiście jak człowiek jest mądry, to jest ludzki i pokorny. I myślę, że te cechy ma ksiądz rektor, ksiądz profesor Stanisław Wilk.
Nagroda imienia księdza Idziego Radziszewskiego, założyciela i pierwszego rektora KUL, została uchwalona przez Zarząd Towarzystwa Naukowego KUL 6 kwietnia 1974 roku. Jest odtąd przyznawana co roku za wybitne osiągnięcia naukowe w duchu humanizmu chrześcijańskiego.
Chciałbym zwrócić uwagę tylko na to, że właśnie w tej działalności naukowej, no tak się złożyło, że moje zainteresowania w jakiś sposób teraz owocują, bo tak się mówi, pisze się o starożytności, o średniowieczu czy innych, a sprawy na przykład budowania Polski niepodległej, państwowości polskiej i rola Kościoła, rola nuncjusza, pierwszego nuncjusza w Polsce odrodzonej Achillesa Rattiego. Przecież to był papież nazywany przed wojną polskim papieżem, przed świętym Janem Pawłem II. Otrzymał sakrę biskupią w archikatedrze warszawskiej, nazywał siebie biskupem polskim, kochał Polskę, kochał Polskę, zwłaszcza Łódź. Był twórcą erekcji diecezji łódzkiej. Stąd no, jego zaangażowanie na terenie Polski jest godne na głębszego jeszcze i dokładniejszego opracowania.
Dotychczas laureatami nagrody byli m.in. profesor Władysław Tatarkiewicz, profesor Stefan Świeżawski, arcybiskup Józef Życiński czy profesor Anna Świderkówna.
Zobowiązuje mnie do tego, żebym <laughs> dalej kontynuował, wydał następne tomy korespondencji nuncjusza Rattiego. Raz.
Pisma, korespondencję kardynała Augusta Hlonda, która już jest przygotowywana, ale nie ma czasu na to, żeby dokładnie ją jeszcze opracować, a także materiały dotyczące utworzenia administracji apostolskich po II wojnie światowej przez kardynała Augusta Hlonda na ziemiach odzyskanych. Są gotowe prawie. Może znajdę ten czas jeszcze, może Pan Bóg pozwoli na to, żeby to jeszcze opublikować.